Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Ja się dalej kuruję. Zastanawiałam się, co dzisiaj pokażę w tym vlogu. A więc pokażę Wam trzy pary piżam, które dostałam podczas mojego pobytu w szpitalu. Pierwsze piżamki wyglądają tak, takie standardowe, ciemny fiolet z napisem Dream to be happy. Spodnie od piżam dół, taki standardowy. Proszę bardzo. Kolejne piżamki wyglądają tak, takie z kotkiem, granatowe, mój ulubiony kolor, niebieskie, granatowe. Też standardowe, wyglądają tak. Spodnie tak samo standardowe, jak tamte. Oraz trzecie piżamki, które niektórzy z Was mogą już kojarzyć, ponieważ dodałam swoje zdjęcie na karcie społecznościowej i byłam w tych piżamach, więc można sobie zobaczyć, jak w nich wyglądam, jak mam je na sobie. Wyglądają tak. To jest jasny fiolet z takim kwiatkiem oraz takie piżamki, kwiatki. Bardzo ten dół lubię. Po pierwsze jest jakby grubszy materiał i są jakieś takie bardziej wygodne, fajniejsze. Bardzo dobrze mi się w nich śpi. I ten materiał jest właśnie taki grubszy niż sama bluzka ma. Bardzo lubię takie piżamki. Wszyscy pokupowali mi piżamy, bym mogła się przebierać, jakbym się ubrudziła, czy na przykład, nie wiem, wylała coś na siebie, bo w sumie w tym szpitalu cały czas byłam w piżamach, tak? Nie miałam ubrań takich. I jeszcze Wam pokażę moją poduszkę ortopedyczną, którą mam, bo mnie boli głowa, kark, tutaj czasami plecy, ramiona, więc mi się właśnie przyda taka poduszka. Wygląda tak. Tutaj jest takie wgłębienie na szyję, tak, żeby wszystko ładnie prosto leżało, by się głowa ładnie ułożyła. Tutaj jest oczywiście większa, jest wyżej, jak ktoś chce wyżej, jak ktoś chce niżej, to może tutaj. Choć myślę, że to też dla dorosłego, dla nastolatka. No i podobno jest bardzo zdrowa, bo utrzymuje wszystko jakby prosto i w należytej pozycji, więc mam. Ale mój mąż mi jeszcze kupił, żeby tak smutno nie było w tym vlogu, taką poduszkę na Halloween. Proszę bardzo. Jest jakiś akcent. Bardzo fajna. Były takie jeszcze w kształcie normalnej poduszki, białe, czy tam z zamkiem, czy dynią, ale tak stwierdziłam, że bardzo ładne, ale biały jak się pobrudzi, to potem nie będzie ładnie wyglądać. A jak ja się czuję? Powiem Wam, że na pewno czuję się lepiej niż po szpitalu. Najgorzej się chyba czuję właśnie rano. Jak wstaję, to naprawdę boli mnie kark, głowa, tu wszystko. Oczywiście jak wstanę, rozchodzę, pochodzę sobie po domu, zrobię ćwiczenia jakieś takie na ramiona, ręce, nogi, to się czuję lepiej. Natomiast tu mi troszkę to przeszkadza, bo wstępnie mogę robić takie ćwiczenia, że odwracam głowę tam na jedną stronę, na drugą, albo w dół, że przyciskam tą brodę tutaj. Natomiast nie mogę tak tą głową kręcić wokół, bo wtedy te wszystkie kości, mięśnie może by mi się jakoś rozluzowały, ale terapeutka, rehabilitantka <laughs> powiedziała, że na razie nie mogę robić okrężnych ruchów, tylko muszę poczekać z miesiąc, aż mi się to tam wszystko wygoi. I tak zawsze rano wstaję, robię ćwiczenia, chodzę i trochę ten ból tak maleje, gdzieś mi tam szczyknie tu, tam. A potem biorę po prostu mm, tabletkę przeciwbólową, to już po tabletce to jakoś specjalnie tego nie czuję, a kiedyś to w ogóle ta tabletka mi nie pomagała. I mam nadzieję, że szybko te <laughs> bóle głowy miną, przejdą i zapomnę w ogóle o tym wszystkim. Choć i tak za teraz już w sumie niecałe trzy miesiące będę miała badanie tej całej głowy znowu. Już się umówiłam do poradni neurochirurgicznej, do neurologicznej, już mam wyznaczony termin. No to będzie właśnie tak e, koniec października. Pokażę Wam najwyżej tą moją <laughs> wizytę, gdzie to byłam. Wiadomo, że nie będę w środku nagrywać, ale na zewnątrz mogę Wam nagrać, bo jednego dnia ma mój mąż wolne i mnie zabiera do jednej poradni, a drugiego dnia znowu ma wolne moja mama, <laughs> więc znowu mama mnie zabiera.
I no wiadomo, będę musiała się kontrolować. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, że nic się nie skomplikuje, że wrócę do zdrowia i będę mogła sobie funkcjonować dalej. Powiem Wam, ciśnienie mi spadło, ale i w sumie już nie mam wysokiego, ale nie wiem, jakby się zachowało, gdybym się na przykład bardzo zestresowała albo jakbym wykonywała jakąś ciężką pracę, bo teraz nie mogę. Co? Ja sobie wstanę, przespaceruję przez dom, coś tam y, rękami <laughs> jakieś rzeczy pochowam, ale no nie schylam się, nie kucam. Oczywiście ostatnio przez weekend mój mąż robił porządki, bo jak siedziałam w domu, to z reguły wiadomo, że to ja zajmowałam się porządkami, ale rzeczywiście mój mąż ostatnio robił porządki, między innymi zamiatał podłogę, mył podłogę i odkurzał, ponieważ jak wiadomo, to człowiek się trochę schyla, a mi za bardzo nie wolno się schylać. No, dawno go nie widziałam w takiej roli. <laughs> Nagrałam wam, nagrałam wam. Oczywiście yy, powiem tak, że w ciągu tygodnia to mówię, a machnij na to ręką, machnijmy to na to ręką, nie? Jak przychodzi po pracy. A jak tak bardziej porządkowo, to niech będzie tam piątek czy sobota. Ja będzie w domu, ja będzie miał wolne, to już umyję te podłogi, te odkurzy. I yy, nie każę mu specjalnie sprzątać, tylko tak na weekend, bo nie ma co go poganiać. Nagrałam wam też obiady, jakie ostatnio jadłam. No, jak wyszły, tak wyszły. Nagrałam tak, jak wyszło, bo teraz częściej jadam te obiady ze względu na to moje zdrowie. Cukier, oczywiście mam dietę, cukier mi spada, tak samo, ale dalej nie wiem, jakby się to zachowało, gdybym zaczęła znowu jeść słodkie. Muszę na pewno jeszcze iść do lekarza, takiego rodzinnego, żeby mi dał skierowanie na badania, czy na tą hemoglobinę, yy, no na te wszystkie podstawowe badania i żebym sobie zrobiła też badania na cukier, czy to jest cukrzyca, czy to po prostu chwilowe było po operacji. Nie wiem, to wszystko powoli. No na pewno przez trzy miesiące no, muszę bardzo, bardzo uważać na siebie.
Choć i tak się cieszę, że mogę wstać, chodzić, bo się tak naprawdę lepiej czuję, jak chodzę, niż jak leżę. Nie wiem, może naciskam tą głową o poduszkę i przez całą noc. No i przez to mnie boli, a jak wstanę, rozruszam się, to właśnie jest troszkę lepiej. I mam nadzieję, że będzie wszystko, wszystko dobrze. Więc mam nadzieję, że będę zdrowa, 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 jeszcze raz zdrowa. Powiem Wam, że, że w sumie tak sobie leżę, oglądam jakieś vlogi. Czasami nie obejrzę, bo kiedyś oglądałam więcej, ale czasami jak są już takie za długie, to już po prostu obejrzę trochę, potem sobie może znowu trochę obejrzę. Tak sobie oglądam te vlogi. Na pewno bym sama chciała dodawać więcej tych vlogów, ale jak widzicie, no zdrowie jest najważniejsze i muszę odpoczywać. Moja mama dalej jest w sanatorium, moja ciocia wróciła z wakacji z Hiszpanii. No i najważniejsze, że na razie nic złego mi się nie dzieje. Poza tym, że lekko czuję ten ból, a najgorzej właśnie po wstaniu z łóżka po całej nocy. I tak miałam bardzo dużo szczęścia i mam nadzieję, że to szczęście będzie się utrzymywać dalej, że to się super wszystko pięknie, ładnie wygoi. I znowu będę mogła nagrywać, latać z kamerą, pokazywać Wam różne rzeczy. Ech. A tak to nie mogę wyjść z domu. No i, no i tyle, no. W ogóle teraz jest bardzo zimno. Też bym nie chciała wychodzić i się przeziębić, bo nie chciałabym dostać żadnej gorączki teraz, bo to jest ostatnia rzecz, jaką bym chciała dostać i nabawić się. Więc nie mogę wpaść w jakieś przeziębienie, jakiś katar, gorączki i tak dalej, bo to by było, mogłoby być groźne dla mnie. I mam nadzieję, że będzie dobrze. I oczywiście też mały haul zakupowy, ale to, to były zakupy w sumie. Powiem Wam, że z soboty, więc to były zakupy takie już dawniej zrobione.
No pokażę Wam, co tam <laughs> nowego jeszcze kupiłam do jedzenia. Co jem. No na pewno teraz się odżywiam znacznie zdrowiej. Więc, ale powiem Wam tak szczerze, że gdyby nie obiad, to takie jedzenie mm, samych warzyw, no to człowiek jest głodny. Niby zdrowo, ale człowiek jest po prostu głodny. Niby się wymienia te warzywa, ale człowiek ma wrażenie, że nie jest królikiem. <laughs> I jest głodny. No, więc staram się po prostu jeść te obiady, żeby się najeść i potem nie chodzić i nie podjadać. Staram się nie podjadać, staram się robić przerwy jakieś takie trzygodzinne między posiłkami. Choć cieszy mnie to, że ten cukier spada, jest raz dobrze, raz wyżej. No ale to już mówiłam, zrobię sobie badania z czasem, jak już będę w stanie iść do lekarza. Na razie mam te dwie wizyty i mam nadzieję, że będzie dobrze, bo właśnie po tych dwóch wizytach potem jest umawianie się właśnie na tą, na to całe prześwietlenie. I tak miałam bardzo dużo szczęścia, jak mówiłam. Tutaj założyłam już bluzę. Bluzkę w sumie to jest, bo już wcale nie jest tak ciepło. Już są przymrozki z rana, już są niskie temperatury. Ale to jeśli oglądaliście mnie w tamtym roku, to <laughs> kojarzycie tą bluzkę i ją doskonale znacie. Więc to nie jest nowa bluzka. To jest po prostu bluzka, która była w półce ze wszystkimi tymi bluzami grubymi. Tak, bo sobie odłożyłam, bo wiadomo, chodziłam teraz w krótkich rękawach. Więc co ja Wam powiem? Zapraszam Was do obejrzenia dalszej części vloga i widzimy się w następnym vlogu. Jeszcze nie wiem kiedy, ale na pewno się widzimy, więc trzymajcie się mocno. Niech Wam będzie cieplutko. <laughs> Niech nikt nie marznie. Nikt nie marznie. Więc przechodzimy do dalszej, krótszej części vloga.
Mój mąż jedzie na zakupy, ma listę zakupów i jedzie. Ja mu napisałam, ale Przemek wolał sobie napisać po swojemu.
Tak, swoim charakterem pisma.
Tak.
Dziękuję.
Mój mąż teraz odkurza, a potem będzie myć podłogę. No.
No tak.
No.
No jak on ściąga, nie?
Ale to jest warsztatowy, to lepiej ciągnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Do widzenia.
Przemek idzie wywiesić dywan na dwór.
Cześć, Toska.
No i dywanik wrócił z powrotem do nas z dworu. Więc już jest wywietrzony.
<laughs> Ładnie kurczaki przyprawiłam przyprawą do kurczaka. Niech teraz troszkę poleżą, wchłoną, nasiąkną, przesiąkną tą przyprawą i będę piec w piekarniku. Kartofelki też przełożyłam już do garnka, ale zanim się ugotują udka z kurczaka, upieką, no to jeszcze nie wstawiam kartofli, dopiero tak gdzieś w połowie pieczenia wstawię kartofle. I wkładamy do piekarnika. A oto nasz obiadek. Jeszcze sobie przyniosę tu siadłe mleko. Szybki haul spożywczy, woda niegazowana.
Żabki.
Dobrze. Tutaj pomidory, papryka, buraczki, orzeszki ziemne tym razem, kostka drobiowa z kury, czekolada gorzka, polędwica z indyka dla mnie. Przemek kupił sobie berlinki z serem. Oczywiście sałata, rzodkiewka. Tutaj są bułki dla Przemka, tutaj jabłuszka, tutaj grapefruit, tutaj mleko bez laktozy, bo chciałabym sobie zrobić te y, płatki owsiane. Tutaj też jogurty bez laktozy. Y, tutaj serek, nie było serka naturalnego bez laktozy, więc jest zwykły, był tylko waniliowy, a ja chciałam naturalny. Malinki, bo kiwi niestety nie było. Tutaj mięsko mielone. To tylko tą wodę kupiłeś w Żabce?
Ja.
Worki na śmieci, śmietana trzydziestka, jogurt grecki to dla Przemka, siadłe mleko i twaróg chudy do makaronu. No i takie mamy zakupy. Jeszcze jeden ogórek mi został, no to już nie kazałam Przemkowi kupować, więc może będzie mizeria.
By, będzie tego mizeria? O, zjadłem.
No. No to jest ogórasek.
Taka dzisiaj pogoda od rana.
Tak jest.
Ale mówią, że podobno ma przestać padać tak bardziej po czternastej, po piętnastej. Zobaczymy, bo na razie to się nie zapowiada, że będzie jaśniej i się przyjaśni. Tyle zostało z moich kwiatków, jak byłam w szpitalu. Tutaj kwiatka nie ma, tutaj jest zaschnięte. No nic, będziemy czekać na przyszły rok i będą od nowa kwitnąć. <laughs> Na razie no kwiatki zostały zasuszone. Nikt nie podlewał i padły. Mój mąż to chyba podlał raz i to chyba na koniec. Ale to nie jest, ona spokojnie odrosną w przyszłym roku. No co zrobić, no. A oto nasz obiadek. Przemek ma ryż biały i jajka, a ja mam taką kaszę gryczaną z warzywami brązową.
Bardzo dobra.
No.
Chociaż ja kaszy nie lubię.
Powiem tak, no nie jest to widok instagramowy, ale <laughs> no też tak myślę, ale to jest zdrowsze.
To, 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 to jest lepsze to.
No, ale obiadek jest. Zrobiłam kotlety mielone, zaraz będę smażyć, a Przemek obiera kartofle i razem robimy sobie wspólny obiad.
Jak trzeba, to trzeba.
Każdy coś daje z siebie. No. Nie będę pokazywać zlewu, bo
Bo jest czysty.
nie, bo jest dużo naczyń.
Nie, bardzo ładnie.
Ale to będziemy
Bardzo ładnie wygląda ten zlew.
<laughs> tak, ale będziemy myć dopiero po obiedzie.
No chyba...
Albo Przemek umyje.
Ciekawe. No raczej, no chyba raczej zmywarka.
No, no zmywarka.
Albo ja.
Przemek wsadzi do zmywarki, umyje. Jeśli to wszystko się zmieści do zmywarki.
Uuu, ciężki temat.
<laughs> No dobra. No to robimy obiad.
Już będę.
A tutaj Tosia nam towarzyszy, jak robimy obiad.
Tak. I wkurza.
Nie, leży spokojnie, ładnie.
No teraz.
<laughs>
Bo przedtem to stała nad nami jak jakiś ten. Jakby coś chciała zjeść. A jadła.
No chciała te mielone, no. Jak to kot.
Nie dostanie.
Czuje mięso i by chciała zjeść. Ale to jest surowe mięso.
Nie dos...
Surowego mięsa nie dajemy.
Ale kotu to nie przeszkadza, bo tak myszy je, a myszy są surowe.
No ale...
Obserwuję, jak Przemek walczy z kartoflami.
Z kartoflami. Jak ktoś jest z Poznania, to pyry.
Mhm. Więc ona lubi z nami tak siedzieć i patrzeć, co robimy.
I nas wkurzać.
O, trochę krzesło tam brudne. Ale tego nie widzimy.
No.
O, nie ma tego. Jest tylko piękna Tosia,
Gestyku...
która będzie wąchać. O coś dobrego na ręce.
Tak.
Obiadek już jest i będziemy jedli. A teraz będę jadła chleb żytni z żurawiną. Kiedyś tam próbowałam, ale już dawno. I teraz zjem taki dla odmiany. Żurawiną to zdrowe. Bez dodatku drożdży. A tu mam awokado, mogę sobie zjeść raz na jakiś czas. Nie żebym aż tak bardzo przepadała za awokadem, ale można zjeść. No, ujdzie. I ten owoc ma mało cukru w sobie, fruktozy. Więc czemu nie? Jest nawet miękkie. Bo najlepsze jest, jak jest miękkie, bo jak jest twarde, to nie za bardzo. Więc będę próbować. Choć i tak znam ten smak. No, nie porywa, ale jak zdrowe, to mogę zjeść.
Oj tam, oj tam. Oj tam, oj tam.
No, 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 nie porywa <laughs> ten smak.
Oj tam, oj tam.
Ale jak zdrowe, to sobie zjem. A oto kolacja. Jest pomidorek, jest ogórek i jest szczypiorek. No i tak się prezentuje. A co Przemek je? Paróweczki i oczywiście bułeczkę z warzywami i
I, i kiełbasa. Polędwica z warzywami.
no. No to smacznego.